Spuścić mi pierdol.
<laughs> Jak mu wyjebał. Ten następny. A co to już dzień?
Dobra. Tak. No co ty myślałeś, że ile tu się będziemy bić? 3 godziny?
Nie wiem. Chwilę, bo ja mam chyba level. A nie, nie mam.
A, o, ja mam.
Jeszcze lecą, jeszcze lecą.
Aj kurde, nie wziąłem jednej umiejętności.
Kurde, nie mam nieskuteczną. Zajebać go!
Ale nie jest mi potrzebna. Dobra. Ładnie. To co? Do zadania?
No.
To lecę. O, tu jeszcze jedna menda jest. A, jeszcze dwie. Czekaj, czekaj, może złapię.
Hu!
Płoń.
Zwinny jak łasica!
Ua,
A jak skoczę z wysoka do wody, to się przebije?
O lolololololololo, co on robi?
Nie, nie, nie.
<laughs>
Zajebałem mu gwiazdkami wybuch.
O, ale że mi flaki wypruł. Jednym uderzeniem
Uwaga, to wybuchowy.
Jaki kurwa wybuchowy, gdzie?
na 15 części pociąłem ją jednym uderzeniem. Dobra, naprawię sobie mieczyk.
Ci...
Pierdalaj.
Wiesz co, przekonałeś mnie do tego mieczyka.
O, jest dobry.
Chodź!
Oj, jest dobry. O, jeszcze jedna menda. Stój, gdzie uciekasz? Gdzie? Gdzie, suko? No patrz, jak uciekać teraz będzie. Dobrze, w kierunku misji biegnie. Stój!
W imieniu Harranu.
No i gdzie? No stój, dziadu. No uciekł. A może nie? A, nie uciekł. Biegnie w kierunku misji. On też do misji biegnie, wiecie?
To.
Koszmar.
O fuck.
Chyba sobie kółku zrobił, coś mi się wydaje.
O! U mnie jeden właśnie spadł. A to od was. <laughs>
Ta. <laughs> Przyprowadziliśmy go do ciebie. Mówił, że się stęsknił. Dwóch dostało za jednym zamachem. Dobra. Ale to dobre było. Powiem wam, że siekę taką robimy w nocy. We czterech dajemy
Kurwa.
My już nie mamy po co uciekać.
radę. No w sumie mamy, jakbyśmy byli tak dalej od tej bezpiecznej strefy, to by nie było aż tak do końca kolorowo. Ale fakt, że za mocno nie mamy się czego bać. Chociaż jakby się w środku miasta więcej nas chodziło, to pewnie bylibyśmy w lekkiej dupie.
O.
Może tak troszkę.
A nie, to nie zrzut. Kto tam rąbie? Już Włodara słyszałem.
<laughs> Ja.
To nie ja.
To ty?
To ja.
O dziad.
A co, czemu ja, czemu mnie?
No bo walnął w ziemię tym młotem i byłem przekonany, że to ty.
Aha.
Nie, to butla wybuchła.
Poważnie?
Przyszedłem po przesyłkę dla Raisa.
No.
Ja też idę po przesyłkę dla Raisa. Jestem.
Pytajcie się.
No, tapajcie, tapajcie, będzie szybciej.
Jestem.
B.
Ty no nie wierzę.
Co?
Jest zepsute teleportowanie. Przeteleportowało mnie do wioski rybackiej.
No to blisko jesteś.
Lol.
Dawaj.
Ale powinno mnie do was przeteleportować mimo wszystko, nie?
Nie no, wiem, wiem. Wiem. Coś tu gdzieś tu jest? Czy niczego tutaj gdzieś nie ma? Deska. Ktoś chce deskę? Bardzo dobra, 19 damage'a.
W sam raz na sam początek.
Szkoda, że nie mogę dlatego, co łowi ryby w plecyk z kopa wyjechać.
Gdzie wy jesteście?
Tu, w środku, w budyneczku.
A tu się jesteście, dobra.
Jestem tylko kurierem. Staram się tylko przeżyć jak każdy.
Tak? My też. Rais powiedział, że będzie nas chronił, jeśli mu zapłacimy. Ale jak na razie tylko bierze forsę. Nie ma żadnej ochrony, tylko groźby. Ty jesteś inny?
Słuchaj, ja naprawdę nie mam na to czasu. Nie utrudniaj. Czy jak wam uświadomię, jak łatwo byłoby swajczyć całe to miejsce do...
Jezu Chryste! Wszyscy jesteście pieprzonymi potworami. Cała forsa jest tu w środku. Zabieraj i spierdalaj.
Nie robię tego z własnej woli.
No.
Wierz mi, że zdecydowanie bardziej wolałbym wam pomagać.
A jednak trzymasz z nimi, no nie?
Bo jest pizdą.
Tak.
Co zrobisz?
Co
Dobra, Karim,
Chleb.
teraz?
odebrałem pieniądze z przystani promu. Będę się za to smażyć w piekle.
Witamy w klubie. A teraz wracaj tutaj po swoją nagrodę. Dobra robota.
Zanieś pieniądze do garnizonu Raisa.
Plany, szybka piłka.
Chodźcie, zaniesiemy ten.
Chwileczkę, tylko tutaj się trzeba doposażyć trochę.
Co? A, tu jest sklepik. Dobra, sprzedaj.
Plany.
To ja jestem doposażony aż za bardzo chyba. A nie, amunicję do pistoletu muszę kupić. Dobra.
Jaki kolor ma ten miecz, który ja ci dałem? Zielony czy niebieski?
Zielony chyba.
A, bo tu jest fioletowy.
Przeglądaj sobie. Pełno u mnie dobrego towaru.
Fioletowy mnieczyk.
No, ten sam co ty masz.
A u mnie go nie ma. Dobra, w dupie.
Chodź, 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 chodź.
Lecę.
Chodź, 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 chodź.
Lecę oddać. Ciekawe, jak dużo dostaniemy tego punkcików za to, jak oddamy pieniądze.
Ale przewiduję, że niewiele, bo to jest quest normalny.
No ja wiem, ale jakieś tam
Z 5000.
punkty.
Crane, odbiór!
Coś nie tak?
Co jest?
Ktoś się przemienił na 18. Robimy co możemy, żeby ogarnąć sytuację, ale... Nie będę owijać w bawełnę. Crane, potrzebujemy tej antyzyny na już!
Rais obiecał mi dwie skrzynki, Brecken. Dwie skrzynki!
No, zobaczysz ty dwie skrzynki.
Staram się na nie zarobić jak najszybciej.
Tylko, Boże, tylko się pośpiesz!
I chuj. Widzisz, kurwa, było to palić?
Dobra, biegnę. Biegnę. No to idiota, no to jest. Sam nie wie, co ma robić. Się zdecydować nie może, bo mu, nie wiem, GRE kazało.
A jeszcze debilowi kazało GR spalić skrzynki z antyzymą, to od razu spalił, nie?
No ktoś mógł wyciągnąć kilka. Ej, to jest jakieś...
Jedną wyciągnął.
Mógł skłamać GR, że spalił, a nie spalił, nie?
Ja nie wiem, no. Jakiegoś takiego maślaka zrobili, że jest tak człowiek nieokreślony.
Włodar!
Co?
To jest cheatowanie.
Sam jesteś zcheatowany.
Ja cię tak ładnie po wewnętrznej,
Wow, wow, wow.
a ty mi tu kurde jakieś nitro włączasz.
Wow, pluje, no żeż menda przebrzydła.
Kurwo.
Dobra, gincie.
Crane, jak daleko jesteś?
No niedaleko.
Nie wiem, jakoś w połowie drogi.
To dobrze. Chcę, żebyś odwiedził jedno miejsce.
Po co?
Ale ja nie chcę.
Jeden z naszych patroli zniknął gdzieś w okolicy rynku.
To chyba twój problem.
Bo już zabiłem.
Od teraz to też twój problem. Dowiedz się, co z nimi, albo nie pokazuj się tutaj.
Ło, ależ mi skoczył.
Znajdź zaginiony... O nie! Szczepan, chodź tu.
Co? Po co?
Chodź do zaginionego patrolu.
Aha.
A co robią?
Chodź, chodź. Chodź, chodź, chodź. Zaraz zobaczysz. Tu mam dla ciebie robotę.
Już? Dla mnie?
Tak, o tutaj, gdzie stoję w tym miejscu. Chociaż czekaj.
A!
Uwaga, odejdź, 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 odejdź na chwilę. Odejdź!
Uważaj, no. Porażka? Czemu porażka?
Podniesie mnie ktoś?
Jak mówiłeś uważaj, to było powiedzieć, że to leży butla albo coś.
No. A, <laughs> ja myślałem, że widzisz, że rzucam.
No nie, zobaczyłem grubego, to na niego leciałem, nie? A co to za porażka była?
Coś czuję, że o tu... Nie wiem, to chyba były zawody na ubicie. O, Szczepan, to jest dla ciebie robota.
Aha.
Ja sobie postoję i popatrzę. Bardzo chciałeś karabin dostać.
Co?
Proszę bardzo.
Chyba znalazłem twój patrol. Coś rozerwało tych ludzi na strzępy.
Proszę. O, tam na górze karabin jest.
Musisz znaleźć małą kopertę z dokumentami.
Może, żeś gdzieś poszedł, czekaj.
Uważaj, by ich nie uszkodzić.
O tu, o tu.
Są warte więcej niż życia gnojków, którzy je nieśli.
Lecę.
Znalazłeś tę kopertę?
O.
Jeszcze nie.
O tu.
Oż ty w mordę!
O, ła! Fuck.
Co to?
Co?
Strzela z karabinu. Proszę, Szczepan, tam masz karabin.
Wow, ja go kurwę zaraz dopadnę. Ktoś to zrobił za mnie.
Kto strzela? Już nikogo tam nie ma.
Aha. Kto go tak szybko zabił?
LOL! Przeskoczyłem to.
Hehehehehe.
Jebut. Proszę bardzo.
Ale to jest wejście.
Jest karabin, jest. Ktoś chce ten karabin? Tu leży.
No, what the fuck? Kurwa. Jebane.
Tutaj, tutaj jest karabin. Tu.
Wypierdalaj.
Tak.
Tu jest amunicja.
No.
A tu mamy skrytkę. Boże, ile ja mam rzeczy w skrytce.
Brak miejsca w ekwipunku. Jak to brak miejsca w ekwipunku?
Wow, co tu się dzieje? Czy tu coś jest?
Jakim cudem brak miejsca w ekwipunku?
Nie wiem.
Przecież jest nieskończone. Ale dobra, mam 120 do karabinu.
Co, odblokowaliśmy strefę?
A, widzisz? Mamy.
Oluję.
Mamy strefkę. Doskoczę tam?
Jeja.
A, nie doskoczę.
A co tutaj jest? Co tu się działo?
Co się stało?
Ktoś się tu zabarykadował. A tu co mamy? Znajdź kopertę z dokumentami. W ciele będzie jednego z nich.
Kurwa, gra mi się zbugowała.
Macie? Nie macie?
Nope.
Nie.
Nope.
O, jaki ładny karabinek.
Może tu? Dobra.
Są klucze.
Ta. O, granat samoróbka. Ale tu jest. To jest robota. Do czego są te klucze, niech ktoś mi powie.
Do drzwi.
Mhm. Kurde no.
Tam będziesz miał takie drzwi chyba, wiesz? Któreś będziesz musiał otworzyć.
Nie ma w ogóle drzwi.
A do środka wejdź tam, do tego budynku, skocz przez to głaz z góry i tam takie jedne drzwi, z których nie można otworzyć.
Ciekawe, czy tu można wysadzić stację jak w DayZ.
Nie mam pojęcia.
Chyba nie.
Pewnie nie.
Podejrzewam, żeby komputer prędzej wysadził.
Kurde no, gdzie jest ta koperta z dokumentami? Ważnie.
Czekaj, bo niedźwiedź mówi coś, że trzeba tutaj w tym budynku do jakichś drzwi wejść.
Nie no tak, ale gdzieś tu powinna być ta koperta. Tutaj mamy pole, w którym mamy szukać. Ale tu już chyba... Tu jeszcze ktoś jest.
A tego nikt nie przeszukał.
Właśnie.
O, jest!
Dobra.
Lol.
Dobra, mamy ją.
Dobrze, przynieś mi tę kopertę jak najszybciej.
Co tych otwartych drzwiach było tam w środku?
Będziesz naszym bohaterem.
Nie, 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 tutaj w ciele jeszcze jeden koleś był.
A.
Odbierz zapłatę od Raisa. No nareszcie. Zaraz będzie dobry. Co jest?
Podejdź no tu! Jestem na antenie! Widzisz mnie?
Nie.
Jestem na górze!
Wow!
Musisz mi pomóc!
Gdzie? No tam, na tamtej antenie?
Której antenie? Gdzie on jest? No żeż w mordę jeża.
Dobra, ale mamy odebrać zapłatę, jebać go.
No.
Kuki, ty masz troszkę mało HP.
Zauważyłem. Już więcej.
Wydaje mi się, że Rais nie jest najpopularniejszą postacią w mieście.
Nie, ale to on jest gościem, którego wszyscy się boją.
No chyba nie.
Stare powiedzenie mówi, o wiele bezpieczniej budzić strach niż miłość.
Machiavelli.
Zgadza się. Koleś był mądry.
Dobra.
Lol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 .
Lecę. I przewrót w przód, przeskok, łapiemy się i pięknie, bardzo szybko, bardzo sprawnie.
Lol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 . Lololololo. O, lolololololo.
Ja pierniczę.
Zrzut.
Widzę.
Jebać drzwi.
Następny znajdziemy. Za jakiś czas.
Co? No? A co? Lololololololo. Czemu? Coś takiego zrobił.
Powiedz sobie, niech nie zawraca dupy, bo nagrywam.
Co, co, co?
Powiedz, że nagrywam. Niech głowy nie zawraca.
<laughs>
Na razie. Niech poczeka chwilę. Nic jej się nie stanie.
Masz chwilę poczekać, bo Maryniuk nagrywa.
Dobra, oto plany.
Doskonale. Można na tobie polegać bardziej niż na tych ochlejmordach. Rais na ciebie czeka.
O Boże.
Może będziemy mieli jeszcze okazję współpracować.
Nadzieję, że nie.
I co? Odbierz zapłatę, tak.
Jeśli okażesz im współczucie, uznają je za słabość. Daj im palec, a wezmą całą rękę. Rozumiesz?
O.
Daję ci schronienie, daję ci chleb, kobiety, amunicję.
What the fuck?
A ty nie jesteś nawet w stanie wykonać prostego zadania. Powinienem wysłać was wszystkich do dziury. Ach, toż to nasz sługa wieży. Masz coś dla mnie, przyjacielu?
Owszem, mam. Twoja kolej na wywiązanie się z umowy. Dwie skrzynki antyzyny.
Nie sądzę.
A.
Ślepo oddany wieży. Zachowujesz się jak tchórz, Crane. Tchórz poddający się woli fałszywych bogów. Przestrzegasz ich zasad równie bezmyślnie, jak przestrzegasz moich. Jak mały, posłuszny piesek.
Hej, mieliśmy umowę.
Ha, twoi ludzie potrzebują antyzyny. Teraz bardziej niż dotąd, zakładam. Lecz ktoś, kto trzyma się cudzych zasad, nie jest prawdziwym mężczyzną. Masz. Tyle ode mnie dostaniesz.
Obiecałeś mi dwie skrzynki, to tylko 5 fiolek.
Jeśli chcesz więcej, mam propozycję. Atletka, Skorpion, Jade Aldemir jest w naszych szeregach. Przyprowadź ją tu. Jest tu arena. Tam ludzie walczą dla naszej zabawy. Chcę, żeby Skorpion walczyła dla nas. Jestem ciekaw, ile potrzeba, żeby osoba jej kalibru pękła.
Co? Ja... Nie! Zapomnij, nie zrobię tego!
Nie słyszę przekonania w twoim głosie, Crane. Nie podjąłeś jeszcze decyzji, to widać. Będziesz pieskiem i uratujesz mieszkańców wieży? Czy mężczyzną i wybawisz Jade? Idź pomyśl o tym.
Niezły skurwol.
Mówiłem, że nie da nam tej antyzymy.
No, to było do przewidzenia.
Super.
Mimo wszystko i tak go lubię.
Cholera.
Co? Norbert, dziwne rzeczy się dzieją, bo Emma już do siebie zaczyna mówić.
Tak?
Ach.
Dobra, ja to już będę kończył. Starczy.
No.
Do biegania.
Dobrze, moi drodzy, w tym odcinku to będzie wszystko. Zapraszamy Was na kolejny odcinek z fabuły z Dying Light. Zaczniemy oczywiście od tego momentu, w którym w tym momencie kończymy, czyli kolejną misją będzie znalezienie odosobnionego miejsca na dachu i skontaktowanie się z Gierę. Pozdrawiają Was Ciastkowy, Kalister, Włodar i gdzieś tam jeszcze Niedźwiedzia, tutaj.
Co tu się dzieje w ogóle? Ja.
Trzymajcie się.
Hej wszystkim.